Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Tegoroczne lato powoli dobiega końca. Pruszków pożegnał je w miniony weekend wydarzeniem Żegnaj lato w Parku Żwirowisko. Przestrzeń parku wypełniły tematyczne strefy pełne atrakcji, w których każdy znalazł coś dla siebie. W strefie aktywności tradycyjne dmuchańce, piłkarski trening z klubem MKS Znicz Pruszków, miasteczko ruchu drogowego Pruszkowskiej Straży Miejskiej czy przejażdżka elektronicznymi samochodzikami. W strefie wystawienniczej zaprezentowały się lokalne instytucje, m.in. Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie, Miejski Ośrodek Kultury Kamyk, Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego czy Książnica Pruszkowska. Nie mogło zabraknąć też strefy gastro, serwującej pyszności z food trucków. Na małej scenie zaprezentowała się orkiestra Dęta Pruszkowianka, umilając uczestnikom wydarzenia czas bardziej lub mniej znanymi melodiami. Wystąpił również zespół tańca ludowego Pruszkowiacy. Lato 2025 kończy się. Jakie to było lato dla miasta Pruszkowa?
Lato dla miasta Pruszkowa było takie trudne, powiedzmy, bo pogoda w lipcu i w sierpniu nie rozpieszczała naszych mieszkańców. Stąd też kilka imprez, które były zaplanowane, musiały być przeniesione pod obiekty zamknięte, ale jak widać, wrzesień nas pogodowo rozpieszcza. Stąd też dzisiaj, 13 września, żegnamy lato, zapraszamy do parku Żwirowisko, mamy strefę relaksu, mamy strefę dmuchańców, strefę gastro. Można wspólnie z klubem motocyklowym Boruta oddać krew, a od godziny 16:30 koncerty.
Lato się kończy, nadchodzi jesień. Jaka to będzie jesień dla Pruszkowa? Jakie Pruszków ma plany na właśnie tę porę roku?
Jak co roku i w każdej gminie na jesieni planujemy budżet na rok przyszły. Będzie to intensywny okres, jeśli chodzi o spięcie dochodów, wydatków, żeby spełnić również oczekiwania mieszkańców, wydziałów, poszczególnych instytucji kultury, czy policji, czy straży pożarnej. Natomiast będziemy też chcieli finiszować z inwestycjami, które są zaplanowane, żeby w tym roku były zrealizowane.
Czego ratusz życzy mieszkańcom Pruszkowa na nadchodzącą jesień?
Życzymy polskiej typowo złotej jesieni i wielu, wielu uśmiechów.
Na dużej scenie muzycznej koncerty. Klaudia Sobotka, zespół Muzyka Końca Lata, Chłopcy z Placu Broni, LemON. Na backstage'u zapytaliśmy artystów, jak oceniają mijające lato i jakie mają muzyczne plany na nadchodzącą jesień.
Latoś było bardzo piękne, było dość słoneczne i obfite w koncerty.
Kręciliśmy się po kraju w różnych miejscach, więc właściwie można powiedzieć, że jesteśmy bardzo usatysfakcjonowani ilością koncertów i publicznością, która w sposób fantastyczny reaguje i przychodzi na nasze koncerty.
Musisz się wreszcie nauczyć, że miłości nie wolno żyć.
A poza koncertami, jakie muzyczne plany na nadchodzącą jesień?
O, to od razu wyciągnę króliczka. Kochani, właśnie się ukazał singiel Chłopców z Placu Broni. Nagraliśmy piosenki pamięci Bogusia Łyszkiewicza, Mój przyjacielu B. To jest Boguś Łyszkiewicz w wykonaniu malarza Jacka Pałuchy. Singiel zawiera 3 piosenki. Mam nadzieję, że radia będą grać. Piosenki typowe dla Chłopców z Placu Broni.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolności. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam.
Było mnóstwo grania, mnóstwo festiwali, no a u mnie szczególnie w serduszku, no to zawitało męskie granie przede wszystkim i to było bardzo, bardzo intensywne, super dużo pracy i no i świetna, świetna, świetna trasa po prostu. Więc no my z LemON tak troszeczkę faktycznie już lądujemy lekko, no ale będziemy myśleć nad numerami, nowymi rzeczami, więc no co nam pozostaje, tylko robić muzyczkę dalej.
Trochę uprzedziłeś moje pytanie, właśnie miałem takie pytanie do ciebie o plany muzyczne na nadchodzącą jesień.
My mamy sporo. Ja wyjeżdżam w trasę solową, wchodzę też do studia robić drugie solo. W następnym roku robimy LemON. No sporo się dzieje, dużo, dużo, dużo. Dużo, no coś trzeba w życiu robić, jak to mówią, nie? Więc o 13 lat już to robię, więc teraz to zmieniasz, to chyba bez sensu.
Rozszyfruj mnie, zdemaskuj blef, nie dowierzając unieś swą brew. Podejdź i sprawdź, co w rękach mam. Zbóż jednym ruchem jak domek z kart.
Oczywiście nie mogło zabraknąć pozdrowień dla naszych widzów.
Kochani, którzy oglądacie Panoramę, życzę Wam pięknej jesieni, fantastycznej zimy i wiosny i właściwie Znowu lata, wracajcie na koncerty. Bądźcie szczęśliwi, cieszcie się, kochajcie się.
Cześć, z tej strony Igor Herbut, bardzo dziękujemy serdecznie, to był wspaniały koncert. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Pruszkowa i wszystkich telewizów, ekipy Panorama, Sytuacja, siemanko. Tu jest napisane nawet, proszę Państwa.
Tak, TEL-KAB.
TEL-KAB HD, Panorama Ekstra, człowieku, najlepiej. Pozdro.
Po takich pozdrowieniach nadchodząca jesień musi być piękna.